Czasami nieraz słyszę, że jakąś tam muzykę, a krowa w rytm muzyki sobie nawet potrafi głową kiwać. Nazywam się Marcin Smełsz, mam 40 lat, prowadzę gospodarstwo rolne, na którym utrzymuję 40 krów słuchających codziennie radia. Pierwsze jak wstanę, idę do obory, włączam radio, a radio przyniosło takie skutki, że zwierzęta poprawiły sobie humor, dla mnie produkcję mleka, one są spokojniejsze. Głównym dochodem jest dla mnie sprzedaż mleka. Jak jest w kolendy, fajnie, trochę ta produkcja mleka zwiększa. Jak zaczyna się karnawał, jednak trochę produkcja mleka spada. Mówią, że zawsze bydło, krowy lubią Bacha, Beethovena, ale jakbym miał to na okrągło puszczać, pewnie im by się zbrzydło, ja bym tej muzyki też miał dosyć. Dlatego jest radio, żeby to było jednak wszystko urozmaicone. Traktujmy zwierzęta tak samo jak siebie. Każde zwierzę jest inne, ma inny charakter. Każde zwierzę jest inteligentne. W Osieku, skąd pochodzę, to chyba tylko moje krowy chodzą akurat na pastwisko. Staram się jak mogę dbać o te krowy, ogólnie o zwierzęta, bo to zrobiła się w dużym moja pasja. Nie mam tylko krów, mam i takie małe zoo, bo i konie posiadam, bażanty, gołąbki, świnki wietnamskie. Córka najmłodsza ma swoją hodowlę królików. Dzieci, mieszkając na wsi, nie wiedzą, jakie są zwierzęta, jak wyglądają. Niekiedy są pytania, skąd jest mleko z kartonika. Dzwonią czy rodzice, czy przedszkolanki. Mówiłem niejednokrotnie, że mają przychodzić, żeby sobie dzieciakami przyszły, żeby zobaczyły, jak to jest na gospodarstwie. Jestem zadowolony, jak dzieciak przyjdzie i wychodzi zadowolony, uśmiechnięty, szczęśliwy. Dla mnie ważne? Dla mnie najważniejsza jest rodzina. I tak samo dla mnie jest ważne jednak te zachowanie tych moich zwierząt. Rolnik to jest na okrągło życie, to co odpowiada się za te zwierzęta. Muzyka łagodzi obyczaje nie tylko ludzkie i faktycznie zwierzęce tak samo.